Dzień dobry wszystkim, ja jestem Weronika i witam z powrotem u mnie na kanale, czyli na kanale werbooks. I chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o moim TBR-ze na kwiecień. Jest to trochę taki drugi film z serii TBR na kwiecień, gdyż wcześniejszy film to było, że wybieram losową książkę z polecenia od, w tym przypadku mojej przyjaciółki Pauliny. No i oczywiście ją przeczytam w tym miesiącu, ale dodatkowo oprócz tego mam jeszcze jakieś takie swoje książki, które chciałabym przeczytać i o nich dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć. Więc dzisiaj drugi film z serii TBR na kwiecień, czyli po prostu TBR na kwiecień. W tym miesiącu chciałabym przeczytać 10 książek. Wiadomo, że to różnie wychodzi, no ale traktuję te TBR-y trochę jak takie moje uporządkowanie myśli dotyczące tego, co ostatnio mam w głowie, co chciałabym przeczytać. No i myślę, że po prostu zacznę i opowiem Wam o tym, co ostatnio mam w głowie, co chciałabym przeczytać. A, bo w ogóle też, jeżeli się byście dziwili, dlaczego tak wyglądam, to mówiłam o tym w poprzednim, jak którymś tam filmie, ale to są moje ulubione ostatnio naklejki do naklejania na jakieś tam niedoskonałości na twarzy, które mają coś tam w sobie, ale szczerze mówiąc to wyglądają bardzo cool i dlatego je kupiłam. Więc tak, pierwszą książką oczywiście musi być Legion Brandona Sandersona. I jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmu, no to trochę spoiler, no bo to jest właśnie książka, którą wybrałam, ale nadal możecie go obejrzeć. To będzie pierwsza książka, natomiast chciałabym też w tym miesiącu przeczytać drugą i trzecią część tego autora, czyli Pod skórą i Kłamstwa patrzącego, ze względu na to, że sam Legion ma jakieś 80 stron, Pod skórą ze 130, a Kłamstwo patrzącego to nawet mam. No i <laughs> jest takie grube. Ma stron, słuchajcie, są jeszcze w ogóle wypisane książki autora z tyłu, całe 99, więc no rozumiecie, dlaczego chciałabym przeczytać teraz 3 i liczę jako 3, no ale traktuję jako, wiecie, jedność. Przeczytałam pierwszy trochę taki rozdział pierwszego tomu, nagrywając ten poprzedni film i mega mi się spodobał. Też nie chcę bardzo się rozwodzić tutaj nad tym, o czym to jest, natomiast tak pokrótce powiem, jeżeli ktoś nie wie lub nie widział poprzedniego filmu, że główny bohater ma halucynacje i te halucynacje są bardzo realistyczne i pojawiają się w postaci osób o jakichś szczególnych umiejętnościach i te osoby jakoś mu pomagają w pracy. Więc to pierwsze trzy, jakże długie książki, które chciałabym przeczytać w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o kolejną, czwartą książkę, no bo już powiedzmy, że liczę je jako oddzielne tomy, ten Legion, będzie Golimistrz Bohdana Waszkiewicza. Jeżeli chodzi w ogóle o tę książkę, to wiem o niej tyle, co jest w opisie, ale no okładka mnie zainteresowała i sam opis i stwierdziłam, no spróbuję.
Nie czytałam za dużo fantastyki polskich autorów, ono jakby Wiedźmina trochę tak nie liczę, ale takiej nowej może tak, nowej fantastyki polskich autorów. Pokrótce powiem to, co wiem. Jest planowany jakiś zamach na króla, ten król wychodzi z tych opresji i wpada na jakiś plan. Nie wiemy na jaki plan, nie jest to powiedziane. Ale żeby ten plan mógł się ziścić, potrzebuje jakiejś zaufanej osoby. No i jedną z takich zaufanych osób dla króla jest Golimistrz. A ten Golimistrz to się w ogóle nazywa Golimistrz Brzytew. Tak się pięknie nazywa. No i pytanie, czy w ogóle ten Golimistrz sobie poradzi, czy sprosta zadaniu króla i czy będzie w stanie go uchronić przed jakimiś strzygami, wampirami czy jakimiś zdrajcami. Podobno ma taki niewymuszony humor, co wydaje mi się, że ja całkiem lubię. Nie lubię, gdy jest przesadnie śmieszna i aż na siłę śmieszna. No i oprócz tego właśnie ta fantastyka, przygoda, czuję, że coś takiego by było fajne do przeczytania teraz. Mam na coś takiego ochotę. Więc to by była czwarta książka w tym miesiącu. Piątą książką będzie książka Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki Holly Jackson. I jest to książka, której ja w ogóle nie słyszałam, jakby nigdzie na polskim YouTubie. Usłyszałam tylko, gdy oglądałam zagranicznego YouTube'a i taką youtuberkę, która tam czytała przez 24 godziny, bla bla bla. I nie wiem, czy ukrywałam się pod kamieniem, że o niej nie wiedziałam, może wszyscy o niej wiedzą. I mega mnie zaciekawiła. Po pierwsze, ma 4,38 na Goodreadsie, co uważam za całkiem dobry wynik. Po drugie, jest opisywana jako thriller dla młodych dorosłych. Ja czasami nie czuję się w pełni dorosła, czuję się młodą dorosłą nadal, więc myślę, że to by było idealne coś dla mnie. Po trzecie, całkiem ciekawie brzmiał opis. Mianowicie, jest jakaś szkoła, w której chłopak zabił uczennicę. Chłopak tej dziewczyny ją zabił. I wszyscy o tym wiedzą. Całe miasto o tym wie, policja o tym wie, po prostu każdy. Ale jest jedna dziewczyna w szkole, która nie jest wcale tego taka pewna. Mają możliwość wzięcia sobie jakiegoś dowolnego tematu, z tego co rozumiem, na jakiś końcowo-roczny projekt do zaliczenia. I ona właśnie wybiera tę sprawę. No i zaczyna grzebać. Co się okazuje? Ta sprawa nie jest tak prosta, jakby się wydawało i samo to, że ona zaczyna grzebać w tym i interesować się tym bardziej sprawia, że sama znajduje się w niebezpieczeństwie. No, brzmi to dosyć ciekawie, ale no nie wiem, czy czytaliście tę książkę, słyszeliście o niej może coś więcej, czy wam się podobała, czy macie w planach? Dajcie mi znać, bo ja przysięgam, że dowiedziałam się o niej kilka dni temu. Może nie jestem targetem, dlatego o niej nie słyszałam. Ale jeżeli czytaliście, to dajcie znać. Mam nadzieję, że będzie fajna, bo po tym opisie pokładam w niej naprawdę duże <laughs> nadzieje. Kolejna książka. Szóstą książką chciałabym, żeby było Znalezione, nie kradzione, czyli drugi tom serii o Billu Hodgesie, czyli drugi tom po Panu Mercedesie. Pana Mercedesa skończyłam, była to książka, którą trochę męczyłam, ale bardzo mi się podobała ostatecznie. Też ja bardzo lubię książki Stephena Kinga słuchać w audiobooku ze względu na to, że Gdy na przykład gdzieś jestem i mam 5-10 minut dosłownie do, nie wiem, do autobusu, albo czekam na kogoś, albo cokolwiek innego, to lubię czytać krótkie rozdziały, żeby móc nie przerywać w połowie, bo bardzo tego nie lubię. No i książki Stephena Kinga mają to do siebie, że wielu długich rozdziałów tam nie uświadczymy. W związku z tym wybrałam tę książkę jako mój główny audiobook w kwietniu, którego będę sobie słuchać właśnie w komunikacji, czy kolorując kolorowanki, czy nie wiem, spacerując. Jakby to jest kontynuacja całej historii po panu Mercedesie. Więcej o panu Mercedesie powiem we wrap-upie, więc jeżeli co, to oglądajcie. A na razie to tyle. Po prostu chciałabym ją przesłuchać. I kolejną książką to jest coś, co chciałam już od dłuższego czasu przeczytać. I jest to Pod kluczem Ruth Ware. I wróciła ta książka do mnie dlatego, że Czwarta Strona Kryminału jakiś czas temu publikowała sporo postów o trzeciej książce tej autorki, jakby z tej serii, która ma właśnie premierę w kwietniu albo w marcu miała już. No teraz właśnie na dniach wychodzi. Koncept trzeciej części też jest bardzo ciekawy i stwierdziłam, że no to po prostu może zacznę od pierwszej i chyba pierwsza też jest całkiem niezła. Pierwsza też za dużo nie wiem. Wiem tyle, że jest posada niani i zgłasza się na nią pewna dziewczyna. Sytuacja jest też trochę podejrzana ze względu na to, że u tej rodziny zrezygnowały z pracy 4 nianie i mowa jest tutaj o tym, że coś nie tak dzieje się w tym domu. Dom sam jest przepiękny, bogato zdobiony, ogromny, wiktoriański i nasza główna bohaterka, która zgłasza się na tę posadę, po prostu się w nim zakochuje. Chyba jest tam też również śmierć jakiegoś dziecka, o którą ona zostaje posądzona. Mogę coś źle pamiętać, ale coś takiego. Dużo zawirowań generalnie. W sumie to same kryminały i thrillery będę czytać w tym miesiącu, ale co z tego? No i tyle wiem, nic więcej. Też jeżeli czytaliście, no to dajcie znać, jak wam się podobało. I kolejną... Śmieję się, ponieważ ósma książka to jest coś, co wybrałam nieironicznie mówiąc, naprawdę <laughs> chciałabym to przeczytać. Jest to Blizna Alice Broadway i jest to trzecia część serii, to były Kroniki Skór, coś takiego. No ale to jest trzeci tom po Tuszu i Iskrze. I ja już mówiłam kiedyś, że ja czytałam Iskrę i o Boże, to było takie słabe. Byłam załamana, przysięgam. I może to się wydawać dziwne, ale ja naprawdę po prostu chciałabym ją przeczytać tylko po to, żeby skończyć serię i jestem w stanie zaakceptować to, że będzie mega słaba. Najwyżej ją zostawię, nie? To też powtarzam za każdym razem, no ale pewnie już to wiecie, że po prostu tam ludzie zapisują ważne dla siebie wydarzenia na skórze, które po ich śmierci z ich skóry tworzone są księgi, dzięki czemu te wspomnienia przeżywają dalej z resztą członków rodziny. Nie wiem, naprawdę, jakoś poczułam potrzebę przeczytania czegoś słabego. <laughs> Boże, jak to źle brzmi, ale to jest totalnie prawda. Może też chodzi o to, że nie chcę nic, nie wiem, nie potrafię tego umotywować, chcę po prostu to przeczytać i tyle. Wynika to też z tego, że Paulina mi dała w zgadywaniu z okładek tusz i mi Się przypomniało to wszystko i w sumie się uśmiecham, jak o tym mówię, więc może właśnie warto przeczytać i tak trochę się pośmiać z tego absurdu. No dobra, ale teraz dziewiąta książka to już będzie coś naprawdę najwyższych lotów, ponieważ chciałabym przeczytać Traktat o łuskaniu fasoli i nawet go mam. Mam go w takim bardzo starym <laughs> opakowaniu, wydaniu, jeszcze z taką obwolutą, troszeczkę nawet zniszczoną i pogiętą. Chciałam też przeczytać, oprócz tego, że będę czytać słabe książki takie jak Blizna, chciałabym przeczytać coś ambitniejszego, więc myślę, że Traktat o łuskaniu fasoli to jest świetny kandydat. Sam Wiesław Myśliwski, z tego co czytałam, na przełomie 2006-2007 roku dostał Nagrodę Nike. To jest trochę taki monolog, w którym narrator kieruje swoją wypowiedź do jakiegoś nieznanego przybysza i zastanawia się, w jakim stopniu sam wpłynął na swój los. Trochę taka medytacja w formie książki. Chciałabym czytać więcej ambitniejszej literatury, nie tylko właśnie taką młodzieżówkę, czy fantastykę, czy cokolwiek. Więc myślę, że to też będzie coś fajnego do przeczytania w tym miesiącu. No i ostatnią książką, już tak szybciutko, bo będzie to Ostatni Olimpijczyk Ricka Riordana. Oczywiście jestem pewna, że 90% z Was wie, o czym mówię. To jest książka, która jako jedyna mi została w tej serii, więc również chciałabym ją przeczytać, żeby móc powiedzieć, że tak, przeczytałam całą serię Percy'ego Jacksona. Właśnie czwarty tom średnio mi się podobał, mimo że miał chyba całkiem niezłe opinie i oceny na Goodreadsie, któremu troszeczkę ufam, chociaż oczywiście nie zawsze. Ale piąty, no to już mam bardzo dobre oceny. No pewnie wynika z tego, że osoby, które dotrwały po prostu do końca serii, to już byli zapaleni fani, ale nadal myślę, że będzie okej. W sensie pokładam w niej jakieś takie wysokie nadzieje, że mi się spodoba. Więcej nie będę mówić, no bo to myślę, że jak nie wiecie, no to po prostu musicie przeczytać i zapoznać się, bo to wstyd. I to by było wszystko na dzisiaj. Te 10 książek mam w pamięci, chciałabym przeczytać. Oczywiście jak nie przeczytam, to nie rozliczajcie mnie z tego. O nich po prostu teraz myślę i staram się jakoś układać te swoje TBR-y w głowie, ale one są bardzo elastyczne, gdyż ja jestem bardzo elastyczna w czytaniu książek. Dajcie też znać, co wy sobie zaplanowaliście na ten miesiąc. Bardzo lubię czytać komentarze wasze i patrzeć, co wy macie w planach, bo to też trochę jest inspirujące i dzięki temu mogę poznawać jakieś nowe książki, o których na przykład nie miałam pojęcia. Więc to by było na tyle. Widzimy się niedługo na pewno w jakimś filmie. Jeszcze nie wiem jakim, no ale w jakimś na pewno. Jeżeli obejrzeliście w ogóle do tego momentu, to jesteście super turbo giga fanami. Tyle, trzymajcie się i życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Pa!